Sekund naszym gościem będzie Marek Raduli.
Przedpołudnik.
Skoro już przyjechał do Lublina na chwilę przynajmniej, to musieliśmy skorzystać z tej okazji. Dzień dobry.
Bardzo mi miło oczywiście.
Bardzo nam miło, że znalazłeś czas, Marku. A będziemy rozmawiać o twoim pierwszym kursie gitarowym. Powiedz mi, to naprawdę jest twój pierwszy kurs gitarowy? Czy coś wcześniej się już wydarzyło?
Wcześniej odbywały się spotkania, kursy niezliczone, wykłady, warsztaty i tym podobne.
Niezliczone.
Natomiast tak od strony marketingowej człowiek, który, Jarek Neckowski, który podjął się tego zjawiska, jakim jest kurs online, bo to jest rzeczywiście pierwszy, ale kurs online. Notabene jeden z pierwszych kursów gitarowych, jakie się odbyły, odbyły się tutaj w Lublinie. Pani Joasia Konon-Komorowska była producentem spotkań z Leszkiem Cichońskim, w których to spotkaniach między innymi brałem udział ja, Janek Borysewicz, bodajże Grzesiu Skawiński. Także te kursy wcześniejsze już się odbywały, natomiast ten jest zgodnie z nazwą już obecnie poprawioną. Nie pierwszy kurs po tam czterdziestu latach kariery, bo to zadęcie mi bardzo nie pasowało i cieszyłem się bardzo, jak mogłem ustalić z producentem, że nie używamy e, takich górnolotnych stwierdzeń, bo to nikomu nie służy, a zwłaszcza mi, źle się z tym czułem, w związku z tym przemianowaliśmy to na hasło pod tytułem Pierwszy kurs online, co jest zgodne z prawdą.
Ty tworzyłeś warsztaty gitarowe w wielu miejscach w Polsce. Jeszcze dekadę temu jeździłeś, chyba codziennie zmieniałeś miejsce, ucząc.
Dalej jeżdżę.
Dalej jeździsz.
Dalej jeżdżę, to jest tak.
Oczywiście w tym momencie zespół Ani Wyszkoni też po, pochłania mnóstwo twojego czasu i produkcja y, jej muzyki. Ale pamiętam, że w przypadku wielu warsztatów to ty byłeś mm, tą siłą rozkręcającą te warsztaty. Wielu warsztatów, które dzisiaj mają się dobrze, jak Koluszki czy Jaworki, to właśnie od ciebie się zaczynało.
Tak, Jaworki, Koluszki, byłem również i dalej wchodzę w skład Blues nad Bobrem, warsztatów bolesławieckich. Stalowa Wola jest dzisiaj tym moim takim koronnym, um, pięknym miejscem, gdzie spotykam się z, młodzim, z, z młodzieżą, z młodymi ludźmi, z młodymi artystami. Tego zjawiska mi nikt nie odbierze, dlatego że to jest moje powołanie, to jest moja misja i tym spłacam dług zaczerpnięty tam z góry od opatrzności, żeby się dzielić możliwością redagowania myśli, które mają się przełożyć na talent młodych ludzi.
No to już wiemy, że można po prostu pojechać w takie miejsce i cię spotkać i od ciebie się nauczyć. A na czym polega ten kurs online? Rejestrujemy się i, i, i korzystamy?
Rejestrujemy się, tak, i tam jest, to jest w zasadzie, żeby być zgodnym z prawdą i to również mówiłem przy spotkaniu, bo mieliśmy przed wydaniem tego kursu taką, takie spotkanie na czacie, gdzie opowiadałem o tym, że w zasadzie to kurs przerodził się później i on będzie dopiero teraz się uaktywniał jako kurs Spotkanie z Jarkiem Nyckowskim, który jest wydawcą, producentem i pomysłodawcą tego tematu, polegało na tym, że on po prostu przyjechał do mnie do domu. Przyjechał do mnie do pracowni, bo był zainteresowany tym jako również gitarzysta grający, jako człowiek mm, zainteresowany bezpośrednio graniem na gitarze. Zresztą robi to bardzo dobrze i ma swoje, ma swoje kursy, ma swoją y, stronę, ma swoją, ma tam jakieś rzeczy, które upoważniają go do tego, żeby dzielić się wiedzą. Przyjechał do mnie, zrobiliśmy, zrobiliśmy spotkanie, opowiadałem o tym, co robię, czym się interesuję, od czego zaczynałem, jak to wygląda, ile czasu poświęcam na, na pracę, jakie brzmienia, jakie gitary, jakie wzmacniacze. I to spotkanie dopiero, z, powiedzmy, które zostało nagrane w, w jakimś tam ponoć dobrym formacie, o, o czym nic nie wiem, ale cztery K to ponoć jest dobry format wizyjny.
Tak.
Zainicjowało u niego pomysł, żeby zrobić, żeby to się przerodziło w kurs gitarowy. Ten kurs gitarowy będzie polegał na tym, że samo spotkanie, które było zaczynem do tego, żeby, żeby to wydać, żeby to podzielić na, na podgrupy, potem zaczęły się sprawy skomplikowane montażowe, trzeba było rozgraniczyć działy muzyczne, trzeba było nazwać tą szkołę, czyli uporządkować ten chaos, który wyłonił się.
Takie bloki tematyczne powstały.
Bloki tematyczne i teraz w ramach, w ramach zakupionych, powiedzmy, tych kursów będę uzupełniał na bieżąco sytuację związaną z wiedzą, którą będę się dzielił w ramach tego kursu. Czyli jeżeli tam mieliśmy tematykę pod tytułem rytm, harmonia, melodyka, o której opowiadałem bardzo pobieżnie, to uspo- pragnę uspokoić tych wszystkich, którzy nabędą ten kurs, że to nie jest jednorazowa sytuacja i już absolutnie nic więcej, tylko wręcz przeciwnie. To jest zaczyn do tego, że będę uzupełniał i upgrade'ował tą, ten kurs nowymi rzeczami już niepłatnymi w ramach, w ramach zakupionej szkoły. Także jeżeli mam być zgodny ze swoim sumieniem, to raczej tak to będzie wyglądać.
To też jest ciekawa formuła, bo możesz wtedy na bieżąco reagować na potrzeby tych, którzy chcą korzystać z twojej wiedzy.
I tak będzie. I tak będzie. I tak właśnie to jest czynione.
Dla kogo jest ten kurs?
To jest kurs dla początkujących i to jest bardzo ważna informacja, że za każdym razem sam się uważam również poniekąd za początkującego i nazywam to żartobliwie, że pogłębienie podstaw. Tak, taka jest idea tego wszystkiego. Bo ilekroć spotykam tych wielkich mistrzów gitary i tych, od których się ciągle będziemy uczyć i którzy sami również się uczą od innych mistrzów, powtarza się wątek, że wracamy do podstaw, że trzeba wracać do podstaw, trzeba sobie przypominać, jak to było i te podstawy są kluczem do zagadnienia. W wypadku młodzieży, która jest niezrzeszona, czyli niewykształceni albo może inaczej, nie mieli okazji się kształcić na uczelniach, w szkołach muzycznych, to te podstawy są kluczowe, bo e, brak podstaw powoduje to, że popełniane są na dalszym etapie błędy, które są niewybaczalne w muzyce.
Wiesz co, to jest szalenie życiowe, nawet, nawet w ogóle tak rozszerzając, bo brak podstaw, wszelakich podstaw w obyciu, w wychowaniu, w języku również reaguje.
Ja znam na przykład, właśnie znam, Marku, gitarzystów, którzy potrafią fenomenalnie odegrać solówkę, nie wiem, Petrucciego z Dream Theater, a mają problem, żeby dobrze rytmicznie rozegrać prosty utwór. I ty w, ty, w tym bloku tematycznym rytm o tym mówisz, pokazujesz, jak dbać o, to, o tę rytmikę.
Sygnalizuję jedynie, powtarzam i będę o tym przypominał, że w tym bloku tematycznym, w tych blokach tematycznych na razie, w tym pierwszym spotkaniu sygnalizuję dziedziny, z którymi będziemy się spotykać w dalszym, że tak powiem, toku wypadków.
Mhm.
Ale w istocie jest tak, że największą, jedną z większych bolączek jest to, że spotykam młodzież, która rzeczywiście potrafi zagrać transkrypcję jakoś tam, powiedzmy intuicyjnie bardziej, nieświadomie, natomiast nie radzi sobie z podstawowymi komunikatami rytmicznymi, nie potrafi, nie potrafią ludzie grać ze sobą, nie potrafią się zrozumieć, nie potrafią nawiązać języka, nie potrafią stworzyć czegokolwiek, co jest powtarzalne, to jest przede wszystkim. A sama improwizacja jako zbiór chaotycznych myśli przepływających strumieniowo prowadzi to, że, że tak, że powstają duże konflikty i zespoły nim powstaną, to już się rozwiązują.
Ładna definicja.
A czy sprzętowo, Marku, doradzisz coś młodym gitarzystom?
Absolutnie sprzętowo to jest mój, moja pasja, mój konik i w, w tej dziedzinie mm, mam duże doświadczenia czerpane również z, no, z wiedzy ogólno, ogólnoświatowej, ale generalnie rzecz biorąc zainwestowałem bardzo dużo czasu i bardzo dużo pieniędzy w to, żeby posiąść wiedzę, którą się dzielę.
To jak można znaleźć te kursy? Gdzie? Idziemy na twój profil facebookowy?
W internecie, w internecie, w internecie.
Właśnie, w internecie szeroko pojętym. No dobrze, to polecamy na przykład Facebook, tam Marek Raduli. Myślę, że ci, którzy szukają, to, to, to znajdą po prostu.
I tam wszystkie linki odsyłające.
Tak, i to nie jest, jeżeli mogę, przepraszam, tak wejść, to nie jest szkoła, która jest wysyłana w formie, mm, że tak,
Mm, oczywiście.
Jakichś plików, tak?
pli, to znaczy w formie mm, e, takiej pudełko i coś tam przychodzi pocztą. Nie, to jest szkoła, którą można wyklikać, przepraszam, to jest kurs, który można wyklikać.
Mhm.
I znaleźć się wśród początkujących właśnie razem z Markiem. Na, te, na teraz wybrałam utwór Smooth i to koncertowy, bo zaczyna się bardzo rockowo, wręcz lukaterowo.
Mm.
Co ty na to?
Cudownie, ciekawe co to za wersja.
To jest ten kierunek, który cię interesuje?
Tak, to, który mnie bardzo interesuje i do którego będę wracał, dlatego że ja się wywodzę z tego nurtu tak zwanego rockowo-jazzowego, bardziej rockowo niż jazzowo.
No to czekamy na koncerty także.
Ja sam czekam z napięciem.
Dziękujemy bardzo. Marek Raduli.